Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Po kolejnej ogromnej przerwie, ale już się tłumaczę. Przez pierwsze 2 miesiące w moim życiu pojawił się Jakub i to wiązało się z totalnym chaosem, jednocześnie połączonym z ogromną radością, ale po prostu byłam tak niezorganizowana, że szok. Teraz staram się złapać moje życie tak w ryzy, wiecie, i tak wrócić i do nagrywania, i trochę do pracy, i trochę do takiego życia codziennego, mimo tak małej ilości snu, ponieważ śpię 2-3 godziny, ale o tym na pewno pojawi się osobny filmik, bo pisaliście do mnie wiadomości prywatne, jak tam dzidziuś i tak dalej, i tak dalej, więc o tym na pewno nagram osobny filmik, może i Jakub zdecyduje się wziąć w nim udział jako główna persona w tym filmie. Natomiast dzisiaj będzie haul kosmetyczny, a za jakiś czas pojawi się haul ciuchowy i lumpeksowy. I powiem Wam szczerze, że w ramach tego mojego postanowienia, żeby wrócić do nagrywania, chciałabym przed Wami zadeklarować, że będę starała się wrzucać filmiki, myślę tak 3 razy w tygodniu. To będzie taka optymalna liczba, ponieważ częściej to raczej nie ma szans. I będzie to poniedziałek, środa i piątek, więc piątek bądź sobota. No nie, mówmy się, że piątek, bo dzisiaj jest piątek. I będą to filmiki wrzucone po godzinie 20, więc wtedy możecie się spodziewać materiałów ode mnie. A dzisiaj, tak jak mówię, haul kosmetyczno-dodatkowy. I zacznijmy od mojej miłości, od dawien dawna, a mianowicie od perfum Come One Evidence. To jest 50 ml buteleczka, która kosztuje 159 zł, ale te perfumy są fenomenalne i do końca życia chyba będę je używać. Ja na okres ciąży zrobiłam sobie przerwę ze stosowaniem perfum, ponieważ bałam się, że będę miała odruch taki, że tak powiem, odrzut od ulubionych perfum, dlatego nie wolałam sobie ich nie kupować, a po ciąży zaryzykowałam, ponieważ różnie, czasami po ciąży zmieniają się gusta, w związku z tym zakupiłam je trochę ryzykując, ale teraz jestem fenomenalnie zadowolona, ponieważ kocham ten zapach i czuję się w nim mega kobieco. Również w tym zamówieniu pojawiły się aż 3 opakowania mojego ukochanego, fenomenalnego płynu do demakijażu oczu dwufazowego z Yves Rocher z bławatkiem, który dla mnie świetnie zmywa mój makijaż, nawet maskary wodoodporne zmywa. I powiem Wam szczerze, że przy moich bardzo wrażliwych oczach on naprawdę fajnie reaguje, moje oczy nie są później zaczerwienione, nie pieką mnie, więc jestem jak najbardziej na tak. Kolejna rzecz to kolejny hit i to wszystko pojawi się w ulubieńcach, więc o tym powiem trochę więcej, natomiast teraz tylko wzmiankowo, to Celia Woman Satin Matte. To jest krem, baza w jednym, na dzień i na noc, możecie go stosować i świetnie reaguje pod podkład, nie waży podkładu, skóra Wam się nie świeci jakoś zbytnio i jest bardzo lekki, fajny i po prostu to jest zastępca mojego wcześniejszego kremu z Ziai, tego 25+, którym się tak zachwycałam. Natomiast teraz, jeśli będę mogła go kupić normalnie w regularnej sprzedaży, bo zakupiłam go w Biedronce podczas tej promocji, to na pewno będę mu wierna.
Również dwa kosmetyki do testowania, które uzyskałam dzięki uprzejmości drogerii internetowej Wizaż24. Pierwsze to jest Woman z Celi, ta seria. I powiem Wam szczerze, że to jest tak, puder transparentny, sypki, takim, który ma nam matowić buźkę. I wszystko jest w porządku, na razie go testuję, rzeczywiście matowi dosyć fajnie, ma taką gąbeczkę w środku i tu wiecie, jak to w przypadku tych pudrów, odklejacie sobie i aplikujecie sobie produkt, to jest taki biały proszek. Jedyny zarzut do tych pudełek to po prostu, jak ja sobie aplikuję ten proszek, to oczywiście tumany tego pudru fruwają mi po pokoju, a jak mam czarne spodnie, nie daj Boże, to już po prostu klękajcie narody, bo jestem cała poprana i muszę się przebierać. Ale to już chyba tradycyjnie, może ja nie umiem po prostu aplikować. A kolejny produkt do testowania to Comfort Matte z Pierre René. To jest podkład i puder w jednym. Mój odcień to jest jaki odcień? To jest ten sand najjaśniejszy. I co Wam mogę powiedzieć? Nie, sorry, Ivory, przepraszam. I to jest najjaśniejszy odcień i jest dla mnie fenomenalny, ale o tym też więcej pojawi się w osobnym filmiku. W tej promocji w Rossmannie zakupiłam sobie kilka rzeczy. To były 3 lakiery do paznokci, dwa z tej wersji Summer Extreme Nails, jeden taki cukierkowy, drugi granatowy z błyszczącymi cekinkami, takim błyszczącym brokatem, świetny, ja go już miałam, długo się utrzymuje. A moim totalnym ulubieńcem, który podbił moje serce, jest Rimmel 60 sekund, takie ciemne czerwone wino, które mam dzisiaj na paznokciach. Nie dziwcie się, że paznokcie są krótkie, bardzo marzę o tym, żeby w końcu zapuścić długie paznokcie, jednak przy małym dziecku nie jest to zbyt wskazane. Kolejna rzecz, mam nadzieję, że ten materiał nie będzie oglądać moja mama, albo ktoś jej nie powie, że mam malowane paznokcie, bo mnie zamorduje, bo ona twierdzi, że przy małym dziecku malowane paznokcie to morderstwo. Kolejna rzecz to zakupiona na zapas to Affinitone z Maybelline, ten puder wykończający makijaż. Mój odcień to jest Light Sand Beige 03. Dla mnie fenomenalny, na pewno będę go kupować. I dwa tusze, jeden znany Wam już wcześniej, sławiony przeze mnie, to jest maskara 2000 kalorii, która moim zdaniem jest super dla mnie. I sławiony również na YouTubie z Wibo maskara Growing Lashes, która dla mnie nie do końca się sprawdza, natomiast jeśli chodzi o tą szczoteczkę, która jest taka dosyć sprytna, to ona jest dobra do malowania moich dolnych rzęs, bo górne to jak ktoś ma długie rzęsy, to pewnie sobie te firanki podkreśli, ale przy moich niby rzęsach to się nie za bardzo sprawdza. Kolejna rzecz kosmetyczna to trzy maseczki z Rival de Loop z Rossmanna, Peel Off, takie oczyszczające głęboko, dla mnie fenomenalne. Jak się dowiedziałam, że wracają do Rossmanna, to zrobiłam sobie zapas trzech maseczek, tu macie takie podwójne maseczki, jej jest dość sporo, więc fajna sprawa, nawet na powiedzmy wieczór, taki kobiecy, babski wieczór z przyjaciółką, robicie sobie maseczkę, kawkę mrożoną albo coś innego i sobie plotkujecie.
I trzy rzeczy takie dodatkowe. Mój ulubieniec totalny ostatnich miesięcy to taka bransoletka zakupiona w Textile Market. Ona kosztowała mi 5,99 i powiem Wam szczerze, że dla mnie fenomenalna. Strasznie mi się podoba, noszę ją w połączeniu ze złotym zegarkiem albo z czarnymi perełkami. Ona ma tutaj ręce Fatimy, bo to jest ręka Fatimy. Ma takie błyszczące cyrkonie zatopione w takim pseudo złotej obramówce na czarnym rzemyku, regulowane. Uwielbiam. Zakupiłam również w takim sklepie podobnym trochę do Pepco, ale to nie nazywa się Pepco. Napiszę Wam pod spodem, jak moja skleroza trochę odpuści. Taki zestaw kolczyków, tu są różyczki, takie właśnie perełki i takie pseudokamienie jak perły, znaczy nie jak perły, tylko jak klejnoty, ale to klejnoty oczywiście nie są. I kosztowały mnie tylko 2 zł, w związku z tym nie mogłam się oprzeć. I za 2 zł zakupiłam sobie również takie fikuśne rzęsy, które może kiedyś wykorzystam, a może nie. Zobaczymy. I to by było wszystko, moi kochani. Takie miszmasz zakupki, natomiast chciałam to nagrać, żeby to w końcu posprzątać, ponieważ bałagan w moim domu sięgnął zenitu i po prostu powoli duszę się sama w swoich pomieszczeniach, więc staram się to wszystko ogarnąć, pokazać Wam i będę sprzątała. W związku z tym trzymajcie za mnie kciuki, żeby wytrwała w postanowieniach filmikowych i żebym nie zabiła się o swoje własne buty. Wysyłam Wam gorące, gorące buziaki, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje. Mimo że mnie nie ma na YouTubie, to te subskrypcje przybywają, z czego bardzo, bardzo się cieszę. I co? Do zobaczenia. Witam wszystkich nowych widzów w tym nowym filmiku, w tym aktualnym, dzisiejszym. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i że Was nie zawiodę. I co? Trzymajcie się cieplutko, korzystajcie ze słońca, korzystajcie z wolnego czasu i śpijcie dużo, bo przyjdzie taki moment, że nie będziecie mogli spać i zostanie Wam 2-3 godziny i wtedy to będzie tragedia. Nie no, żartuję. Kończę, bo się rozgadałam. Także piszcie mi w komentarzach, co Wam udało się zakupić na promocji w Rossmannie i czy Wy już przymierzacie się powoli do aktualnych wyprzedaży, które myślę, że już chyba się zaczęły, co zamierzacie kupić. No i co? Całusy. Dziękuję Wam, że jesteście. Mua, pa, pa.